Dzień dobry. Dzisiaj w miejscowości Drzeńsko rozpoczynamy instalację kotła na zgazowanie drewna Blaze Green o mocy dwudziestu sześciu kilowatów. On już tu czeka na, na swoją instalację z, z materiałami. A teraz może pokażę miejsce, gdzie on będzie zainstalowany. No, aura dzisiaj nie nastraja, troszkę siąpi, ale o, proszę, piękny ogródek. Pani tutaj pięknie dba. Kotłownia jest z tyłu domu. O, proszę bardzo, tutaj stanie Blaze. Jeszcze będzie włożony wkład kominowy. Ta cała instalacja będzie wycięta, zrobiona od nowa. Będziemy tutaj grzali tym Blazem dwa bufory po tysiąc litrów i e, rozładowanie będzie na dwa obiegi z mieszaczem i, i, i dwa zasobniki ciepłej wody użytkowej. Tutaj mamy już wstawione bufory. W przyszłości zostaną zabudowane dodatkowo ścianą. I gdzieś tam z tyłu będziemy się przewiercać, przepuszczać rury między kotłem a buforami i między buforami a grupami pompowymi. Tak jak wspominałem, kocioł będzie tutaj grzał dwa zasobniki na ciepłą wodę. I tu właśnie przymierzamy się do wymiany tego starocia na taki ładny, nowy dwustolitrowy zasobnik. Eee, spuszczamy wodę. Później będziemy się musieli się podłączyć do, pod tą nową instalację eee, z rur polipropylenowych. I kocioł jedzie już do kotłowni na takim zmyślnym pojeździe. Ok. Wkład kominowy już jest. Kocioł w środku. No to zaraz będziemy budować całą maszynownię. Tutaj mamy wyjścia z bufora i wejście z bu- do bufora, który tam za ścianą.
sobie stoi. Kocioł tu mniej więcej tak będzie stał. I co jeszcze? No i tu będziemy budować maszynownię. Dwa obiegi grzewcze na dwa domy, dwa zasobniki ciepłej wody, jeden tu, drugi w drugim domu. Cztery grupy pompowe, dwa rozdzielacze w sumie będą. I tyle wszystkiego. Prace przy tej kotłowni mają się już ku końcowi. Mamy taką maszynownię. Tak pokrótce to yy, dwa obiegi grzewcze, yy, dwa yy, zasobniki ciepłej wody użytkowej. Yy, część jest sterowana z kotła, część jest sterowana z sterownika T H i jeden C W U. Dlaczego tak? Otóż kocioł w swojej podstawowej wersji, bez dodatkowych modułów, obsługuje dwa mieszacze, przy czym jeden mieszacz może być sterowany termostatem uniwersalnym, ale drugi mieszacz musi być już sterowany termostatem, panelem dedykowanym. Tutaj niestety troszeczkę budżet nie pozwolił i zastosowaliśmy termostaty uniwersalne na obu obiegach grzewczych. Ale mamy też dodatkowy zasobnik ciepłej wody użytkowej w drugim domu, a tego kocioł już w swojej podstawowej wersji nie obsługuje, dlatego wjechał taki sterowniczek. I teraz ten, ten sterowniczek obsługuje nam ten dom, ten zasobnik. Natomiast kocioł obsługuje e, mieszacz i zasobnik ciepłej wody w domu, w którym na co dzień będą e, bytować e, osoby tutaj mieszkające. E, dobrze, czyli tak, mamy mieszacz na dom, e, na dom właścicieli, zasobnik ciepłej wody w domu właścicieli, mieszacz tutaj na domek letni, jak zwał, tak zwał, i zasobnik ciepłej wody ten tutaj. E, mamy tutaj pociągnięte wszystko w rurach zaizolowanych kauczukiem. Mamy rurę preizolowaną, która łączy oba domy.
Mamy trzysta litrów naczynek przeponowych, żeby skompensować wzrost ilości. Woda pod wpływem podgrzewania zwiększa swoją objętość i właśnie tyle naczyń jest potrzebne, żeby to zniwelować w układzie zamkniętym. Co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? Mamy tutaj zawór schładzający. Kocioł Blaze Green o mocy dwudziestu sześciu kilowatów ma taką mm, charakterystykę fajną, że nie potrzebuje, nie potrzebuje dodatkowych urządzeń do podniesienia temperatury powrotu, ponieważ ma w sobie już zabudowaną taką ochronę. Jest tam zawór termostatyczny wewnątrz w płaszczu kotła zamontowany. Także podłączamy kocioł tylko bezpośrednio pompką. Łączymy z buforem i e, zasilanie z powrotem i to wystarczy. Kocioł już rozpalony. Dokładamy do środka. Jak widać, zero dymu. Wszystko ładnie wentylator wciąga.